Witam w prezentacji i montażu 102 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy dolny zaczep holowniczy 1 i 2, sworzeń z łańcuchem i wkręty.
W tym numerze został zmontowany dolny zaczep. Po montażu części ze 102 numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, wspornik przedniej osi z chłodnicą, przednią oś z czteroma strzemionami, dwoma zwrotnicami, dwoma kołami, obciążnik z zaczepem, silnik z pojemnikiem na baterię, zbiornik paliwa z głośnikiem, kolumnę kierownicy z kierownicą, lewą i prawą część obudowy skrzyni biegów, obudowy tylnego mostu, pochwy tylnego mostu, dwie zwolnice, dwa tylne błotniki z przewodami, światłami, dwa pomosty, pedały, dwa akumulatory, dwie części przekładni kierowniczej z drążkiem kierowniczym, zbiornik powietrza, dwa wsporniki ze sworzniem, dolny zaczep, korpus podnośnika, zaczep, belki przyczepy, tylną półkę ramy z tylną osią, dwoma kołami, resorami, przednią oś z obrotnicą, dyszlem i dwoma kołami, koło zapasowe, zbiornik, zawory, tylne koło i trzy podpory. Numer 102. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji i zdjęcie modelu z przodu, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Konstrukcja braci Cassani. Francesco i Eugenio Cassani byli mechanikami i konstruktorami. Przeszli do historii jako twórcy pionierskich ciągników rolniczych oferowanych na włoskim rynku. Niełatwe początki w branży nie zraziły ich do kontynuowania działalności po zakończeniu II wojny światowej. Francesco od dzieciństwa był zainteresowany mechaniką. W pierwszych zabawach konstruktorskich towarzyszył mu młodszy brat. Przyszli przedsiębiorcy jako dwudziestolatkowie zaczęli pracować nad traktorami z prawdziwego zdarzenia. Bracia zaskakiwali nowymi rozwiązaniami stosowanymi zarówno w silnikach, jak i w ciągnikach. Zwycięska maszyna.
Włoska marka Same powstała w 1942 roku, lecz jej korzenie sięgają lat 20. XX wieku. Wówczas ojciec założyciela firmy Pablo Cassani prowadził rodzinny warsztat w miejscowości Treviglio na północy Włoch. Francesco i jego młodszy brat Eugenio studiowali wieczorowo w Wyższym Instytucie Technicznym w Mediolanie. Mamy zdjęcie traktora Same DA25 konstrukcji braci Cassani, który stanowi kolejny krok milowy przedsiębiorstwa na drodze do produkcji nowoczesnego ciągnika rolniczego. Zaletami modelu oznaczonego liczbą 25 była kompaktowa konstrukcja i silnik chłodzony powietrzem. Mamy zdjęcie i informację, że firma Same wróciła do produkcji pojazdu dla rolników po zakończeniu wojny. Opracowany przez nią trójkołowiec był pierwotnie przeznaczony do koszenia trawy. Włoscy gospodarze wykorzystywali go również do innych zadań. Mamy zdjęcie i informację, że pierwszym traktorem skonstruowanym przez braci Francesca i Eugenia Cassani był model oznaczony liczbą 40. Wyróżniał go dwucylindrowy silnik dwusuwowy. Aby go uruchomić, należało do głowicy włożyć zapalony sznurek, który odpowiadał za zapłon paliwa. Mamy zdjęcie i informację, że traktory Same DA25 miały w większości samonośną konstrukcję. Ciągniki DA25A został wyposażony w charakterystyczną wannę, wyróżniającą go spośród pozostałych ciągników z Treviglio. Bracia Cassani od najmłodszych lat interesowali się mechaniką. Nie tylko zdobyli praktykę w warsztacie ojca, ale także otrzymali formalną edukację na uczelni technicznej w Mediolanie, co zapewne przyczyniło się do ich sukcesu. Mamy zdjęcie i informację, że opatentowana w 1952 roku konstrukcja przedniej osi napędowej stała się elementem wyróżniającym pojazdy zakładu Same na włoskim rynku. Rok po wprowadzeniu do produkcji modelu DA30 z fabryki wyjeżdżało 50 traktorów dziennie. Mamy zdjęcie Same Car Agricolo, który był jednocześnie traktorem i ciężarówką. Pojazd mógł poruszać się z prędkością 50 km na godzinę, miał pakę i zamontowany z tyłu podnośnik hydrauliczny, dzięki czemu nadawał się do orki. Same Car. W latach 60. XX wieku w zakładzie braci Cassani narodził się ambitny plan stworzenia uniwersalnego pojazdu użytkowego. Same Car został zbudowany na głównym korpusie traktora. Pojazd wyposażono w skrzynię ładunkową i dwuosobową kabinę. Mógł pełnić funkcję ciągnika rolniczego, samochodu terenowego i ciągnika lotniczego.
Same Car powstawał w latach 1961-1967. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie Ursusa C-360 pracującego siewnikiem zbożowym. Pierwszy siewnik powstał w 1701 roku, ponad 200 lat przed pojawieniem się ciągnika. Zbudował go Jethro Tull, słynny angielski wynalazca i pionier nowoczesnego rolnictwa. Co ciekawe, nazwisko agronoma jest obecnie znane nie tylko dzięki maszynom jego konstrukcji, ile za sprawą brytyjskiego zespołu rockowego. Mamy zdjęcie i informację, że w gospodarstwie nic się nie może zmarnować. Zebraną po żniwach słomę wykorzystywano jako wyściółkę w hodowli zwierząt, a następnie pod postacią obornika wracała na pola jako cenny nawóz. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany dolny zaczep po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli podłoga przyczepy, stalowe i gumowe przewody, złączki. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.